Przypomniałem sobie o pewne, pewnej ważnej solenizantce, ważnej dla naszej parafii, ważnej dla naszej wspólnoty, ważnej dla y, scholi y, parafialnej, dla szkół y, i dla mnie osobiście też. Y, pamiętamy o pani Marzence. Pani Marzenka, oj, znam pa, panią Marzenkę już długo. Y, jak tylko zacząłem odwiedzać parafię włocławskie z księdzem biskupem w jego sekretariacie. Y, pamiętam, gdy przygotowywała pani Marzenka młodzież i śpiewy do, do, do chóru, do bierzmowania, młodzież do bierzmowania. Pani Marzenka ma wiele, wiele cnót. Gdybym y, o, zaczął o wszystkich opowiadać, skończyłbym dopiero na Boże Narodzenie. A nie chcemy tutaj długo pod tym drzewem stać, bo niedługo y, na pewno i tutaj pojawią się liście i nie będzie nas i tak widać. Pani Marzen-, Pani Marzenka ma wiele talentów pedagogicznych y, i muzycznych, y, i, i katechetycznych. Y, gra na wszystkich instrumentach świata, między innymi na gitarze, na kontrabasie, na trąbce oraz na, na harfie. Wielu nie chce ujawniać, dlatego gra tylko na gitarze z dzieciakami, ale jestem przekonany, że w wielu sytuacjach poradziłaby sobie znakomicie również na innych instrumentach. Tak jak sobie znakomicie radzi w różnych sytuacjach pedagogicznych, dydaktycznych i katechetycznych. Chciałbym życzyć pani Marzence, żeby się nie zmieniała, a z pewnością jej anioł stróż obdarzy ją zdrowiem i e, kochającą rodziną, tak jak to jest do tej pory.
Pani Marzenko, jutro Pani Marzenka będzie obchodziła swoje imieniny, dlatego składam najlepsze życzenia. Życzę radości, którą ma Pani Marzena w sobie, tej radości, którą przelewa Pani Marzena na scholę naszą parafialną, na te wszystkie dzieci i młodzież. Życzę otwartości w każdym dniu, radości z wykonywanej pracy, nauczania katechezy w szkole, bo to nie jest rzeczą łatwą i prostą. Życzę spełnienia marzeń i tego, by Pan Bóg błogosławił Pani Marzenie w każdym dniu, a szczególnie by Chrystus zmartwychwstały, który powstał z pustego grobu, który powstał z grobu, a teraz wpatrujemy się w ten pusty grób, by ten Chrystus dodawał siły i wiary tej prawdziwej. Wszystkiego dobrego.
Droga Pani Marzenko, no mój przedmówca powiedział tak wiele i tak pięknie, a ja mówcą nie jestem, także mi nie pozostaje nic innego, jak tylko dla Pani zagrać. Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże. Więc Pani Marzenko, właśnie słucham ostatnio wydanej płyty przez Panią Marzenkę. Bardzo dobra muzyka samochodowa, podbicie basu znakomite. E, cały wokal, cała praca Pani Marzenki z e, dziećmi jest wielkim skarbem dla mnie, ponieważ e, cieszę się, że Pani Marzenka ma tyle cierpliwości, pozwala mi na tych próbach również bywać. E, tak po prostu od serca, czego tu życzyć?
A najbardziej to pomaga mnie, nie muszę tyle śpiewać. Po... Dzięki, dzięki.
Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, jaka to jest nawet okazja. <laughs> Ale co to jest? Urodziny?
Imieniny.
Imieniny, Pani Marzenko. Z okazji imienin. Dziękuję za Pani y, cierpliwość, wielkie serce. Wielokrotnie doświadczałem otwartej ręki, otwartego serca, e, pomocy podczas y, mojego stażu, który myślałem, że nie wypali, ale jednak z pomocą Bożą i, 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 i ogromnym zapałem Pani Marzenki udało się przepchnąć wiele spraw. Czego tu życzyć, Pani Marzenko? W sumie Pani Marzenka ma wszystko. Kochającego męża, kochające dzieci i te dzieci, które śpiewają z Panią. E, Bóg jest w sercu bardzo blisko. Pragnę życzyć tylko wytrwałości, żeby e, ta miłość zmartwychwstałego Pana nieustannie zmartwychwstała.
Ja też, Pani Marzenko, dołączam się jeszcze raz.
<laughs> Tak. Właśnie. I tak go dorwę. E, po prostu niech ten zmartwychwstały Chrystus <laughs> z każdym dźwiękiem, z każdym szarpnięciem struny będzie głoszony światu przez Pani postawę.
Szczęść Boże, Pani Marzeno. Z okazji Pani Święta chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dobrze Pani wie, że gitara, żeby dobrze grała, musi mieć sześć strun i to muszą ze sobą współbrzmieć. W związku z czym życzę, żeby gitara Pani życia miała po pierwsze Boże błogosławieństwo, po drugie dużo zdrowia, po trzecie wiele radości, po czwarte wiele życzliwości, po piąte kochających ludzi wokół siebie, no i wreszcie po szóste wielu, wielu łask od, od Pana Boga. I niech te wszystkie struny współbrzmią, współgrają w Pani duszy, w Pani sercu, tak żeby Pani śpiewała na chwałę Pana Boga i dla naszej pociechy.
Nasza Pani Marzenko kochana, życzę Pani, czego Pani życzyć? Nie wiem sama. Jest Pani najlepszym nauczycielem na świecie, więc zawodowych sukcesów Pani nie życzę. Śpiewa Pani pięknie, więc życzę Pani może sukcesów wokalnych z naszym chórkiem. Życzę Pani przede wszystkim zdrówka i żeby Pani nadal tak wspaniale opiekowała się i kochała nasze dzieci, jak robi to Pani do tej pory.
Wszystkiego najlepszego. Buziaczek.
Marzenko, to za te wszystkie dni, w których mnie pilnowałaś i, i odprowadzałaś do szkoły, przeprowadzałaś, życzę Ci wszystkiego, wszystkiego naj, naj, najlepszego.
Droga mamusiu, jestem tam, gdzie zawsze bywam, <laughs> czyli w pasji. Z okazji twoich imienin chciałem ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia i pociechy z synów. No i tego najstarszego, który często ci bardzo dokucza, ale bardzo i też cię kocha.
Wszystkiego dobrego z okazji imienin. Życzymy zdrowia, szczęścia i radości i uśmiechu na pani twarzy gości. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Tum, tum, tum.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Tum, tum, tum.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto pani Marzenka?